Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, bardziej vlogu. Jak widzicie, znów jestem w samochodzie, ale już dojechałem na miejsce. Dzisiaj taki trochę dziwny ten vlog będzie, bo zaczynam nietypowo. Znaczy, nie chodzi mi o to, że nietypowo, bo znów zaczynam z samochodu, ale jak zaczynałem z samochodu, to zaczynałem gdzieś w okolicy domu. Teraz jestem w sąsiedniej wiosce. Dojechałem, dopiero zaczynam nagrywać. Po prostu jakoś tak stwierdziłem, że tak mi będzie lepiej. Także mam nadzieję, że będzie troszkę inaczej. Inny ten filmik. Przyjechałem do kota, ponieważ jak wam by to tutaj powiedzieć, moja mama się wyprowadziła. Kot niestety został na starej miejscowości, w starym domu, ponieważ ma już prawie 13 lat, także no byłoby dla niego to ciężko, mógłby zacząć chorować. No a dopóki może, to niech jeszcze pożyje trochę. Także będę przyjeżdżać tutaj do niego no codziennie. Nie wiem, czy raz dziennie, czy dwa razy dziennie. Nie wiem, muszę się jeszcze tutaj dogadać jakoś z mamą, bo mi powiedziała, że ona też będzie tutaj przyjeżdżać. Także coś mi tu lata. Także będę do niego przyjeżdżać. Co jakiś czas może gdzieś się na vlogu pojawi, jak przyjeżdżam do niego czy coś. No ale na pewno nie będzie to codziennie. Znaczy nie będę na pewno codziennie tego nagrywać. Także ja tutaj mam klucze i idę. Podpięty jestem. Dobra, klucze od samochodu i idziemy. No i już jestem w domu. Cześć Rudy. No, widzicie, to jest mój kot. Przyjechałem zobaczyć, co tam u niego, czy nie potrzebuje jedzenia, czy ma wszystko to, co potrzeba. Zobaczcie, jak się stęsknił.
No. Dobra, to ja teraz przerywam na chwilę nagrywanie. No co? No. No, jaki stęskniony. Ja na chwilę przerywam nagrywanie. Muszę tutaj mu trochę ogarnąć, trochę jedzenia mu dać. Trochę go tutaj się z nim pobawić. No i widzimy się, dla was to będzie chwila, dla mnie to może będzie jakieś, myślę, no, że pół godzinki, także. No, dobra, to widzimy się podałem. Zobaczcie, konsumuję. No, także ja jeszcze chwilę tutaj z nim pobędę. I ja wyglądam tak. Chwilę z nim tutaj pobędę. Pobawię się z nim jeszcze chwilę. I będę uciekać do miasta na chwilę. Muszę niestety kupić jeszcze jedną kartę pamięci, bo coś mi się tutaj stało z tą kartą, że znaczy nagrywać nagrywa, no bo jakbym nie nagrywało, no to by nie było dla was filmów, ale nagrywa. Ale jak w czasie jak chcę zrzucić z karty pamięci ujęcia, to raz, że w jakiś dziwny sposób mi to zgrywa. Nie wiem, czy to jest wina karty pamięci, czy wina kamerki, czy wina komputera, laptopa. No, mam nadzieję, że nie. Także pojadę do miasta kupić jeszcze jedną kartę pamięci. Zwykłą, taką najzwyklejszą, tam maksymalnie tam, nie wiem, 16 GB, ewentualnie 32. Tu akurat obecnie mam chyba 32. I przełożę po prostu karty i spróbuję coś tam na tamtą kartę nagrać i zobaczę, jak to będziemy po prostu nagrywać. Co jeszcze nie mogę na tej karcie zrobić? Nie wiem, to mi się wydaje, że jest chyba spowodowane tym, że nagrywam kamerką GoPro. Nie mogę usuwać właśnie ujęć z tej karty pamięci. I albo prawdopodobnie właśnie jest wina kamerki, albo po prostu coś jest nie tak z tą moją kartą pamięci. Także jak kupię drugą kartę pamięci, przełożę, nagram coś i wtedy zobaczę, jak się nagrywa, jak ten klip wygląda, ujęcie, no i czy pójdzie usunąć. Jeżeli nie pójdzie usunąć, no to będę miał tutaj trochę problem, bo nie będę miał czym nagrywać.
Zbytnio. Tą kamerkę, którą widzieliście w wczorajszym unboxingu, to no nie jest ona zbyt dobra, nie ma zbyt dobrej jakości. Kiedyś na samym początku, jak ją kupiłem, może tam, nie wiem, dzień, może dwa dni po, po prostu jak nagrywałem, nie wiem, chyba vloga albo coś, no nieważne, ale coś nagrywałem, także no i dźwięk dziwny, i obraz dziwny. Nie było to zbyt ciekawe, ale wrzuciłem to do filmu. Wrzuciłem to w film, także gdzieś tam się ten przewinął właśnie jakieś tam, nie wiem, chyba jedno czy dwa ujęcia właśnie z tej kamerki. Być może, że po prostu ona dobrze nagrywa, tylko może ja po prostu w złym miejscu stanąłem. Może byłem lekko przeziębiony, albo jak, i może też dziwny dźwięk był. Może nie była za fajna pogoda i było po prostu nie tak złapało kontrast, czy po prostu no, było złe nagrywanie, nieładne. No, także zobaczymy, jak to tutaj będzie. Ja za chwilę podjadę do miasta, kupię sobie tą kartę pamięci i zobaczę, jak to będzie dalej tutaj nagrywać. No, także jak już w tym poprzednim unboxingu mówiłem, który nagrywałem dla Was, jak otwieram paczkę z nowym statywem, tym drugim statywem, to właśnie teraz go testuję. Chwilę temu widzieliście na ujęciu, jak się pokazywałem, że mam właśnie założoną kamerkę na właśnie tym giętkim statywie, czy tam tym giętkim uchwycie. No na razie nagrywa mi się z tego bardzo dobrze. W samochodzie jeszcze mam właśnie tą przystawkę, którą kombinuję na razie, gdzie ją założyć, żeby fajne w miarę miejsce było, żeby coś nagrać wam z samochodu, na przykład jak jadę. Nie wiem, czy znajdę takie miejsce, czy nie znajdę. Jak nie znajdę, no to trudno, będę musiał nagrywać tak jak teraz z ręki. Znajdę, spróbuję. Jeżeli po prostu mi się ujęcie nie będzie podobać, no to po prostu tego ujęcia nie wrzucę i tyle.
Także będę tutaj coś za chwilę myśleć. Zobaczymy. Jeżeli znajdę, super. Jeżeli nie, trudno. Dobra, ja się nie za długo już nie będę tu rozgadywać. Widzę, że kot już się najadł, także już gdzieś mi tutaj uciekł. Nie ma go tutaj. Nie wiem, gdzie on jest. Także ja tu jeszcze mu tutaj trochę ogarnę w komisach, bo oczywiście narozwalał. Ja mu tutaj trochę ogarnę. Muszę wyrzucić stare pudełko po jego jedzeniu. Jest ok, nie trzeba sprzątać. Także no, ja za chwilę tutaj ogarnę mu i myślę, że widzimy się przy samochodzie. Oła, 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 oła. No, także widzicie, ja już jestem w samochodzie, ogarnąłem kotu. Tu jak widzicie mam tą właśnie przystawkę. I tak cały czas kombinuję, gdzie ją przylepić. Tu mi się raczej nie będzie ona trzymać. Najlepiej jakby ona była przy szybie. <laughs> No kurczę, no naprawdę nie mam gdzie. Tak myślałem, żeby tu w tym miejscu. O, widzicie? W tym miejscu. No ale to będzie też trochę... O, ona już się przykleiła. O, już się w sumie nawet przykleiła. Także jak już się przykleiła, to no to już niech się trzymie. Także co? Ja spróbuję teraz tam zamontować właśnie tą kamerkę. Widzimy się za chwilę. No, także jak na razie kamera się solidnie trzyma. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Tutaj na nią trochę zerkam. Delikatnie to jakby się trzęsła. Mam nadzieję, że nie będzie tego mocno widać na ujęciu.
No ale zobaczymy. Całej drogi raczej nie będę pokazywał, bo to no, filmik będzie może trwał z 40 minut. To się będzie długo renderować, długo, długo mi zejdzie z montażem. Długo się będzie później przesyłać, także całej drogi na pewno wam nie będę pokazywać. Kilka ujęć i potem będziemy się po prostu widzieć na parkingu pod sklepem. Także kilka ujęć. Busem planteką to pojechał szybko, bo wyprzedzał. Zanim następny bus jedzie, już się człapie, nie? Już się żółwi. Za mną samochód na środku stanął. Tego nie widzicie, ale z Volkswagena. Wziął telefon do ręki i stanął na środku jak taka pi. Nie dokończę. Czego kurwa trąbisz, chuju? Sorry za słownictwo, ale wkurza mnie takie coś. Teraz po chamsku będzie mi najeżdżać na tył, nie? Jak ja widzę takich kierowców, to mnie trzęsie normalnie. No jedź, jedź, jedź tym idioto. W sumie też wina tego samochodu, który jedzie przede mną. Też 40 na godzinę jedzie. No ale to nie jest powód do tego, żeby z tyłu mi ktoś najeżdżał Dla tym samochodu, prawda? Jak jest potrzeba, żeby konkretnie kopnąć, to o to właśnie mi chodziło. Także ja wróciłem, już się zapiąłem. Niestety w tym sklepie nie ma. Także kawałeczek dalej jest jeszcze jeden sklep. Także podjadę tam i zobaczymy, czy tam będzie. Ale tam myślę, że już będzie. Także jedziemy tam. Dobra, to widzimy się, myślę, że pod sklepem. Pakowałem i zobaczcie, kto stoi obok. Brat mojego samochodu. Jest, dobra. Troszkę mi tam zeszło. Mówię, że jadę po samą kartę pamięci do tej kamery. Więc tak, karta pamięci jest, ale nie tylko. Tutaj jest karta pamięci i coś takiego. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, co to może być, może się domyślacie, ale jest to myszka. Myszka taka zwykła, jak używamy do laptopa czy do komputera. Stwierdziłem, że sobie kupię taką myszkę, ponieważ ja mam dosyć płaskie dłonie. Nie wiem, czy to widać. Płaską dłoń mam. Ta myszka jest dosyć płaska, jak widzicie po opakowaniu. Jest dosyć płaskie. Także wydaje mi się, że będzie wygodniej mi się nią używać. No, także Apple Magnetic Mouse 2.
Designed by Apple in California. Także nie jest to żaden zamiennik, jest to oryginał. No, dobra, także miała być tylko karta pamięci. Jest oczywiście jeszcze do tego myszka. Myszka oczywiście jest bezprzewodowa, bez kabla. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak ona działa, ale wydaje mi się, że chyba tak jak słuchawki AirPodsa bezprzewodowe. Czyli trzeba po prostu włączyć Bluetootha, włączyć myszkę, połączyć raz, Bluetootha można wyłączyć i myszka automatycznie się będzie łączyć. Wydaje mi się, że chyba to na takiej, tak to właśnie działa. No ale zobaczę to, jak dojadę do domu. Nie wiem, czy będę przy was to rozpakowywać, czy nie. Ale na pewno wam pokażę, jak ją konfiguruję na przykład konfiguruję ją z laptopem i jak ona działa. Także myślę, że to chyba by było na tyle. Drogi spod sklepu do domu wam nie będę nagrywać. To by było trochę bez sensu. I tak już pewnie trochę tych tutaj ujęć jest, także na pewno filmik już na pewno będzie miał z 30 minut, jak nie lepiej. A jeszcze muszę kilka tutaj właśnie dograć, tak jak wam powiedziałem, z tą myszką. Także bez zbędnego przedłużania ja zmykam i widzimy się w domu. Nawet tutaj ładnie to zrobili. Ładny, ładny parking. Ładnie to tutaj wygląda. No, powiem wam, postarali się. No jak widzicie, ja już jestem w domu. Idę właśnie do swojego pokoju i za chwilę, jak widzicie, jestem już w domu. Ustawiłem sobie kamerę na drugim statywie. Teraz wam szybko rozpakuję. Konfiguracji chyba nie będę pokazywać. Nie wiem, jak mi to tutaj zejdzie z tym rozpakowaniem. Mam nadzieję, że niedługo. No. O, Papier do wywalenia. No, że to jest myszka Apple Magnetic Mouse drugiej generacji. Otworzymy sobie ją. Zobaczymy, co jest w środku. No, ciężko wychodzi. O. Pudełko wygląda tak. Wygląda to, jakby pudełko w pudełko było włożone właśnie, żeby myszka się, no, żeby nie była właśnie, żeby nie latała. Sama myszka, no tutaj ma takie jakby szyny. No, wydaje mi się, że chyba będzie ok. No, sama myszka właśnie wygląda tak. Tutaj ma taki przełącznik. Teraz jest chyba włączona, teraz jest chyba wyłączona. Zobaczymy. Zobaczę później, jak to tutaj będzie wyglądać. Jak ją się obsługuje. Co mamy dalej? Dalej mamy, tak jak w telefonie podobnie, instrukcje są troszkę inaczej spięte niż w telefonach iPhone. No i tutaj mam kabel Lightning. Też mi się wydaje, że ładnie jest spięty. Także ja go tutaj odpinać nie będę, ponieważ tu akurat w tej chwili ładuję swoje AirPodsy. Mam kabel sznurkowy, także tego na razie nie będę ruszać. No i tak wydaje mi się, że chyba to by było na razie na tyle z tego tutaj rozpakowania. Nie wiem, czy ona jest naładowana, czy nie. Także ja zobaczę, czy jest naładowana. Jeżeli będzie naładowana, to Wam pokażę szybką konfigurację. Jeżeli nie, no to po prostu filmik zakończę. Także widzimy się za chwilę. Już tutaj sobie odpaliłem preferencje systemowe na komputerze. Tutaj tym suwakiem, czyli tak jak myślałem, że jak jest widać pole zielone, myszka jest włączona. Niestety, żeby mój laptop się połączył z tą myszką, musiałem użyć niestety kabla USB z końcówką Lightning.
Jak to wyglądało? Wchodzę tutaj w mysz i po podłączeniu tym kablem, który chwilę temu widzieliście, mogę sobie tutaj wybierać różnego rodzaju wskazówki i jak można by było klikać. Poziom baterii myszy 85%, także jest naładowana. Musiałem podłączyć tylko przez to, żeby komputer ją zauważył. Bo jak po prostu tu przełączyłem, włączyłem Bluetooth, to po prostu wyskakiwało mi, że nie odnaleziono myszy. No, także musiałem połączyć się niestety kablem, ale już jak widzicie, kabel mam tutaj. Tu normalnie mi działa bez żadnego problemu. Także teraz mi żadne kable tutaj nie będą przeszkadzały. O, jak widzicie, wszystko ładnie działa. Także mam nadzieję, że będzie mi tutaj ona odpowiadać, ta mysz. No faktycznie jest trochę płaska. Myślałem, że ona tutaj troszkę tak będzie bardziej taka, ale myślę, że się przyzwyczaję. Tutaj więcej gestów też można sobie ustawić. Można też skonfigurować mysz poprzez Bluetooth, ale ja tego robić nie będę. Jak już mi tutaj mysz działa, no to nie będę tutaj jej konfigurować. Tutaj jest szybkość ruchu, czyli jak szybko ma myszka się ruszać. Jak widzieliście, chwilę temu miałem ustawione tak, no i ona myszką rusza dosyć szybko, a myszką, znaczy idzie ona szybko, ale wolno się tutaj kursor przeciąga, że ja sobie ustawię troszkę za szybko w połowie. Nie, tak chyba. O, tak jest ok. Czyli tak sobie zostawiam. No i tutaj muszę na spokojnie sobie poczytać, co i jak tutaj wygląda. No i mam nadzieję, że kolejny produkt Apple'a będzie mi służyć. Także mam już tych urządzeń Apple'a tutaj trochę, bo mam tak laptopa, mam myszkę, mam słuchawki, mam telefon, mam zegarek.
Chyba to tyle. No, 5 produktów Apple'a mam. Także ekosystem jest. Dla mnie Apple jest najlepszy i Apple pozostaje ze mną na dłużej. Także to by było tyle z krótkiego vloga, który jest połączony razem z takim małym kolejnym unboxingiem. No i co? Jeżeli Wam się filmik podobał, kciuk w górę, zasubskrybuj kanał po więcej, koniecznie z dzwoneczkiem, subskrypcja tutaj albo tutaj. Zapraszam oczywiście jeszcze na mojego Instagrama, nazwa pod filmem i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.